Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w dzisiejszej audycji w cyklu Co z tymi? Chciałbym wreszcie raz na zawsze załatwić sprawę z tą firmą Sony. Może w ten sposób. Może zadam takie naprowadzające pytanie. Czy ja mam coś do firmy Sony? Nie, nic nie mam. Czy mam coś do jakiejkolwiek firmy? Nie, nic nie mam. Firma to jest firma. Pewna struktura sprzedająca określone produkty bądź usługi, posługująca się marketingiem, żeby to sprzedać, to jest wszystko to samo. Dlaczego w związku z tym złożyłem tą słynną przysięgę na temat niekupowania ich produktów? Sprawa wygląda w ten sposób, że dawno, dawno temu, jakieś 2 lata temu, były znane w Polsce niezbyt pochlebne wypowiedzi pana Stuhra o różnych tematach, które dla mnie na przykład są ważne, ponieważ jestem patriotą. W związku z tym kojarząc, że korporacja czy firma, chyba korporacja już nawet, koncern Sony zatrudni w Polsce do promowania swoich produktów pana Stuhra, uniosłem się gniewem, czego bardzo żałuję. I <laughs> kurde, co za audycja, no. Co rusz natykam na jakieś problemy. Dokonałem przysięgi, o, w ten sposób z tego wybrnę trudnego słowa. Dokonałem przysięgi, że nie będę nic kupował dopóty, dopóki pan Stuhr będzie reprezentował Sony. Dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ jest bardzo modne na świecie, kiedy nie zgadzamy się z czyimiś poglądami, żeby nie kupować produktów firm, które ten dany człowiek reklamuje, dane produkty. No zrobiłem to samo, tylko że zapomniałem o jednej rzeczy, że żeby to było skuteczne, to trzeba być kimś znanym, sławnym, mocnym, mieć potężne media. Wtedy taki apel ma jakikolwiek sens. W tamtym momencie, po dokonaniu tego apelu, stało się tak, że wpływ na firmę Sony i na Stuhra był zerowy, zerowy. Dam sobie, no nie wiem, może rękę to nie, ale dam sobie kilka włosów uciąć, byle z tyłu, bo z przodu łysieje, że żadna z osób, która mnie słucha, nie, po prostu gdy miała coś do kupienia Sony, to po prostu kupiła sobie coś Sony. Mój apel nic nie dokonał. Nic nie dokonał, natomiast napsuł mi wiele, wiele krwi. Dlaczego? Dlatego, że Wielokrotnie nagrywałem bardzo fajne materiały, które mogłyby jakby ożywić moje audycje. Często umieszczałem jakieś tam, jak jechałem do Warszawy, czy z Warszawy tutaj na Podkarpacie, umieszczałem materiały pod moimi audycjami. Mało tego, nagrywałem osobne audycje, korzystając z kamerki Xiaomi, no, która w sumie nie jest zła, trzeba sobie powiedzieć, zapłaciłem za nią tam 1000 ileś złotych z jakimiś tam gadżetami. Natomiast bardzo duża ilość nagrań została przeze mnie zniszczona, dlatego że kamerki, te zwykłe kamerki sportowe, tak samo jak GoPro i każda inna, mają po prostu z tyłu wyświetlacz. Przepraszam, najnowsze GoPro, co jest bardzo fajną rzeczą, mają z przodu malutki wyświetlacz i tam widać, jakie są ustawienia i czy nagrywa, czy nie. To jest bardzo fajna rzecz, ale to nie jest wszystko. Bardzo często jeżdżąc na motocyklu, szanowni państwo, ile ja miałem fantastycznych materiałów, zachody słońca, fajne miejsca, no gdzieś jeździłem tutaj w obrębie maksymalnie w porywach kilkudziesięciu kilometrów. Miałem wspaniałe materiały i wiecie co? Strzelam 95% z tych materiałów, pewnie z 99%, musiałem skasować. Dlatego, że jak to do jakiegoś miejsca tą kamerkę, no miałem takie szelki na klatkę piersiową, brałem tę kamerkę. Było też coś na rękę, czy coś, tego akurat nie korzystałem. Było coś do przypięcia do kasku. Nie kontrolowałem tego, co jest nagrywane. W związku z czym no, nie mogę sobie wybaczyć, miałem fantastyczne nagranie, jak na skuterze jechałem po takiej świeżo wyremontowanej, znaczy no, krótko mówiąc, nie powinienem tam wjechać. To była droga remontowana, trochę pocisnąłem, no wspaniałe nagranie, wspaniałe widoki. Niestety kamera nagrała tylko i wyłącznie licznik. Tak, szanowni państwo. Kamera nagrała licznik, ponieważ nie widziałem, co nagrywam. No dlaczego państwu o tym mówię? No dlatego, że jedyna firma, która stosuje, jakby to powiedzieć, sprężone z kamerkami zewnętrzne wyświetlacze, to jest Sony. Nakłada się na rękę, czy na jakąkolwiek inną rzecz, można, można na wszystko nałożyć. Nakłada się na nadgarstek tak jakby zegarek i tam mamy ekranik i widzimy, co kamera filmuje. Mało tego, kamera Sony słynie z tego, sportowa, że ma fenomenalnej wręcz jakości stabilizator, nie elektroniczny, tylko optyczny. Tam się po prostu porusza, tak jest stabilizacja nie tylko elektroniczna, daje to fenomenalne rezultaty. W związku z tym moja przysięga nic nie zmieniła w Polsce, nic nie zmieniła, nie uderzyła w Stuhra, to co było moim zamiarem, że skoro nieładnie gada, no to Polacy nie będziemy kupowali tego i tego i Stuhr straci pieniądze na reklamach. Czyli nic dobrego się nie udało zrobić, natomiast kto dostał w dupę? Ja dostałem w dupę, to państwo by mieli piękne materiały.
Jak mnie słuchacie, fajnie byłoby sobie popatrzeć na jakąś wycieczkę, jednocześnie rozszerzać horyzonty, byłby fajny fan. No bo tak naprawdę, tak szczerze mówiąc, dla mnie takie kamerki to jest wszystko, no co to dla mnie za radocha? No to jest po prostu praca. To jest narzędzie mojej pracy, jestem między innymi youtuberem i potrzebuję tego narzędzia do pracy. Owszem, to mówiłem Państwu ostatnio, są zewnętrzne wyświetlacze, które można sparować za pomocą Bluetootha bądź Wi-Fi z daną kamerką, ale szanowni Państwo, no to najnowsza GoPro kamerka tam 1800 coś, wyświetla 400, różnie to było, oglądałem recenzję, raz się łączy, raz się nie łączy, no to jest wszystko prowizorka. Tymczasem Sony daje za 1800 zł wodoodporną obudowę, najlepszą na rynku kamerę sportową i tutaj tego, powiedzmy, nazwijmy to smartwatcha, no znaczy to nie jest smartwatch, w którym mogę widzieć, co ta kamera w danej chwili filmuje. Oczywiście ktoś tam pisał, dzięki za info, są programy, zwłaszcza Xiaomi to oferuje, można podłączyć smartfona. No ale wybaczcie, jeśli ja na przykład będę jechał na rowerze, to nie chcę na kierownicy mieć smartfona za 4000 zł. Różnie bywa, może upaść, może ktoś ukraść rower, mogę w japę dostać tak i zabierze ktoś rower. To nie dość, że rower z gadżetami 5 kafli, tak, i komórka 4, tak, no jest, będę 9000 do tyłu. No po prostu zresztą na motocyklu jest to trudne do zrobienia, bo wbrew pozorom na Hondzie CBR nie miałbym miejsca tej komórki zainstalować. To jest wszystko prowizorka. W Sony dają idealne połączenie, to jest super działa, nie psuje się, wyświetlacz jest doskonale przystosowany do kamerki. Także, szanowni państwo, to tylko o to chodzi z tą przysięgą, którą, jak wiecie, obejdę. Okej, może nie jestem z tego faktu zadowolony. Przysięgałem nic nie kupować od Sony, natomiast zaproponowałem, żeby ktoś mi kupił z takim no rozkazem, tak, że masz używać tej kamerki i tak dalej, i tak dalej. Dlatego powiem Państwu, że ominąłem trochę, no zrobiłem taki może numer omijający, ale tak powiedzmy sobie szczerze, czy skłamałem bezpośrednio? Nie. Złamałem przysięgę? Nie. I kto na tym tracił tak naprawdę? To co, lepiej oglądać Xiaomi trzęsący się obraz, tak, czy fajny, lekko falujący, świetnej jakości obraz, tak, gdzie ja nie tracę swojej pracy, swojego czasu. To jest po prostu praca, to jest dla Państwa tak naprawdę. Przecież ja więcej pieniędzy nie będę z tego miał, że pod audycję włożę fajny materiał. To jest tylko po to, żeby było fajnie, żeby to uzupełnić. To Państwo tak naprawdę w sumie tracili na tym wszystkim. Na mojej idiotycznej przysiędze, wiadomo, ja jestem trochę emocjonalny, czy jak wtedy te Tigery rozwalałem, te puszki z energetykami, strzelałem z nich do pistoletu, a na koniec na nie nasiusiałem. Nie wiem jeszcze, czy ten film gdzieś jest. Po Vimeo skasowanym, chyba skasowanym, może to i dobrze. Co ja tam jeszcze siekierą rozwalałem te puszki? Strzelałem, sikałem i rozwalałem siekierą.
Jestem troszkę impulsywny, pracuję nad tym. Ta przysięga była głupotą, ale jednak była przysięgą i trzeba jej dotrzymać. Dlatego po prostu to ominąłem. Ominąłem to, no po prostu to ominąłem, ale przysięgi nie złamałem. Mam nadzieję, że Państwo nie tylko nie będziecie mi dowalali. Oczywiście wiem, że się znajdą osoby, które z rozkoszą, jak tylko znajdują najmniejszy mój błąd, to mi chcą dopiec. Albo to piszą mi, że małą wiedzę mam. Ostatnio ktoś mi napisał, że jaką ty masz małą wiedzę, no po co takie coś pisać? No jaki w tym sens? No takie, no komuś tak powiedzenie, jaką ty masz małą wiedzę, że 125 to samobójstwo. Oczywiście potwierdzam to, jeździłem 3 sezony. Motocykl dla osoby, która nigdy nawet na motorynce nie siedziała i sprzęt, który rozwija 120 na godzinę i nie ma obowiązku nałożenia specjalistycznego ubrania, to jest w wielu przypadkach samobójstwo. Potwierdzam swoje zdanie. A niektórzy ludzie tak są, no tacy brutalni bardzo, tak? Zamiast normalnie napisać: Marek, słuchaj, myślę, że tu nie masz racji, to i to, no to się zaczyna takie z satysfakcją, takie z taką złością, jaką ty masz wiedzę małą, jak ty gówno wiesz o życiu, a tutaj to, a tutaj to i to jest takie, wiecie co, jakie to jest w sumie żałosne, to a dobra, zamiast miło napisać, ja się staram do ludzi miło pisać, cześć, czy mógłbyś, nawet jak komuś ostrzeżenie dam na forum, cześć, czy mógłbyś to i to zmienić i tak dalej, no. Ale widzę, że to nie za bardzo chyba popłaca w ogóle bycie miłym, bo ludzie uważają cię, jak idziesz komuś na rękę, trochę za frajera, po którym można pojeździć, a potem jak się okazuje, że frajer jednak frajerem nie jest, no to jest płacz, wycie, że terroryzm, demokracji nie ma, tak? No demokrację to można mieć, no nie wiem, no gdzie można mieć demokrację, ale na pewno nie na forum, na którym ja zaiwaniam od lat, żeby to utrzymać. Jak ktoś mi mówi, że ma prawo na przykład mnie brzydko nazwać, no bo powinna być demokracja na opłacanym przeze mnie i przez was forum, tak? Dobra, szanowni państwo, reasumując, o co chodzi z tym Sony. Nie mam nic do tej firmy. Powiem jak Malik Montana, kładę jajca na to wszystko, po prostu to chodziło tylko i wyłącznie o pana Stuhra, nie o żadną firmę, nie mam nic do żadnej firmy. Byłbym debilem, gdybym miał coś do firmy. Firma to jest firma, no co ja mogę mieć do firmy? <laughs> No to śmieszne byłoby nawet. Także nie mam nic do firmy Sony, nie mam nic do żadnej firmy, chociaż jedne firmy uważam za lepsze, a drugie za gorsze. Firmą, której zaczynam powoli nienawidzić, to jest chyba firma Giant. Kupiłem rower za 4000, mogłem mieć dużo lepszy za 3000. System bezdętkowy nie działa, karbonowa sztyca potwornie hałasuje, miałem zjebane wakacje, bo po prostu nie chciałem na tym rowerze jeździć, bo musiałem go pompować przed każdym tym. Ważyłem 100 kilo, miałem duży bebzon, musiałem klękać za każdym razem, pompować koła w Giancie za czwórkę plus gadżety za ponad chyba 1000 złotych.
Jeszcze napisałem do nich, co w tej sprawie można zrobić. Tydzień temu napisali, proszę o telefon, tak, no minął już ponad tydzień. Ani widu, ani słychu. No jak już się zapłaci, to mają mnie w dupie zupełnie. Będę się starał może jakąś rękojmię czy coś. W oponach mam płyn specjalny, który miał je chronić przed uciekaniem powietrza i mam dętki, tak? A zapłaciłem za system bezdętkowy. Dobra, nie chcę nawet mówić, bo to znowu mieszanie tematów i nie chcę, bo czuję, że mi ciśnienie skacze. Szanowni Państwo, to by było na tyle z tą kamerą. No i tyle. Pozdrawiam Państwa serdecznie z Panem Dobrym Bogiem. Chłop w dom, Bóg w dom, zawsze i wszędzie. Zawsze i wszędzie. Chłop panem domu tu będzie. Tarararara, rarararara. O, no. Dobrze, pozdrawiam serdecznie, szanowni Państwo, i trzymajcie się, miłego dnia, cześć.